Dobra, od razu chciałem was przeprosić, bo jakoś tak po 2 minutach mniej więcej występuje dosyć znaczny spadek jakości. Jest to tym spowodowane, iż mi się film nie nagrał. Znaczy nagrał mi się film, ale Fraps świruje i mogę go otworzyć tylko przez taki program, który odtwarza dziwne rzeczy. Może to dziwnie brzmi, ale no dobrze. I z tamtego programu Frapsem nagrałem kolejny film i mniej więcej to jest jakoś tak 14 klatek na sekundę? No coś takiego, więc jest naprawdę masa lagów, błędów, ale to tylko 2 minuty. Spokojnie przeżyjecie, tam się trochę działo, możecie posłuchać komentarze i w tym czasie obejrzeć Teletubisia. Witajcie tutaj znowu z sebek1908.pl i znowu będziemy grali w Quickscope Game. Tylko sobie trochę ściszę na słuchawkach, żebym mógł do was gadać. Tym razem zagramy z gościem z klanu MWK, czyli Blackman. Znaczy Blackman to jest jego nick. Tak, nagrywam w 60 FPS-ach. Nie wiem, czy to coś zmieni. Może mi się będzie lepiej grało. Bo przy 50 jest może nie tyle tragedia, co ciężko, ciężko. I do tego jeszcze jestem hostem. Oh dude. Jak mi nie wpadł ten nóż, no to po prostu jest żenada. Ja już widzę, że naprawdę w 60 FPS-ach się lepiej gra. Ponieważ gra jest dopasowana do tylu FPS-ów. Co prawda przy sklejaniu filmu będzie mi ważył 40 mega, nie? Co ja gadam, 40 giga, bo nie jest tak mi zajmuje film około 10 giga. Ale no zobaczcie, jak to wchodzi, a nie wiem, czy zauważycie, ale w tamtym filmie to po prostu niektóre tak nie wpadały, że hej. No. Przy okazji, kiedy jestem hostem, też ma się mniejsze lagi i się przynajmniej mi lepiej gra. No wiadomo, każdemu się chyba lepiej gra bez lagów. Chyba że to musi być konkretny sadomaso. Oj, to nie był quickscope, to też. Obiecałem, że będę wam pokazywał wszystkie. Widzicie, ma lekkie lagi. No, taki quickscope, takie... No, ja też czasami coś takiego walę, ale... Oh dude. Dobra, 4-3 wygrywam. Chyba ma lagi. To było biodro. Dobra, jedziemy, trudno. W tym czasie mógł zmienić pozycję 2 razy, ale obiecałem, że będę wam pokazywał wszystkie kamery śmierci, to będę wam pokazywał wszystkie kamery śmierci.
Tak. Jaki błyskowy? Ej! No co jest? Dobra. Tak, takim językiem. Takim prostym. Okej, okej. To chyba też było biodro. Tylko czasami się boję, bo jak gramy, to potem ludzie przegrywają dużą ilością punktów, to potem wpadają w furię i używają G18, ale on jest z klanu, więc mam nadzieję, że coś umie na poziomie. Coś umie na poziomie. Spora przewaga. Tyle. Chciałem powiedzieć, że nie jestem tu od komentowania, ale w zasadzie na tym polega let's play, żeby i komentować, i grać. O! Headshot. Dobra, patrzymy na to. I to był quickscope. No trudno, żeby coś takiego z biodra wpadło. Nie mówię, że to jest niemożliwe, ale on jest z Niemiec, nie wiem, czy to już mówiłem. Ma połączenie takie średnie. Oj, sorry, przewinąłem wam kamerę śmierci. A! Dobra, 6-9. Nie jest źle. Kieszonkowiec bezkompromisowy, pewne celowanie. Gadżet moc obalająca, pewne celowanie. Nie wiem, po co ma za bardzo... Nie wiem, po co ma za bardzo bezkompromisowego. Ja mam specjalnie klasę na quickscopes, żeby grać. Mamy jeszcze jednak małe lagi, ale to i tak jest nieporównywalnie lepiej niż 50 FPS-ów. No tak. To mnie tylko właśnie denerwuje. Że przy przeładowaniu on ma kieszonkowca i ma o wiele szybciej, nie? A ja muszę to dłużej przeładować. No ale no cóż, wolę mieć chyba czujnik pulsu. Kurde, goni mnie. Kurde, dobra, dobra. Okej, chwilę, muszę poprawić sobie klawiaturę, myszkę i... Oh dude. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Coś mi się tu przestało podobać.
To chyba było biodro, ale... Dobra, trudno. 11-10 wygrywa, tak? Okej, jest tu. Jak mnie zabije, to będzie frajerstwo stulecia. Kurde. <laughs> Jak to wpadło, w kółko biegamy. Czy mi to się akurat trochę przyfarciło, szczerze mówiąc. Bo mogłem w tym czasie przeładować. Gdzieś tu jest? Okej, już go widzę. Po cichu, po cichu. Kurde, musiał się odwrócić! Dobra, jeden punkt. Obiecałem pokazywać kamerę śmierci, no to... Ej, no to było celowanie! To było celowanie, no nie, no ludzie. Czekajcie, zobaczymy to. To było biodro. Kurwa, jaki jebany farciarz. Jebana szmata, kurwa. <sighs> Dobra, dobra, przepraszam, zapomniałem się mało profesjonalnie. Czas grać, a nie płakać. Okej, pułapka. Robimy pułapkę. Okej, idzie tędy, czy ja się tutaj skampię? Dawaj, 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 come. Tam jest? What the fuck? Dobra, jak tam jest, to tam jest. Dobra, dude, tylko teraz tu przetrwać chwilę. Kurw! Dobra, 2 kile. No ja pierdykam, początek był taki łatwy, a teraz już mówiłem, będzie uciekał. Dobra. Pierdolony szmaciarz. Z biodra się pewnie wali. Kurwa. Ja to jebie szmat. Zaraz odpalę berettę, chociaż berettą się nie da walić quickscope'ów. Kurwa. Co to jest?
Kurwa. No ja pierdolę. Nie, nie, kurwa, tak być nie może. Kurwa, jaka szmata. 4 kile. Nie będzie mi kurwa dzieci Germaniu. Jaka pizda. Dobra. Sorry, zapomniałem się, ale wkurwiają mnie szwaby. Co, myślał, że wojnę wygrał? <laughs> Wojnę przegrał. Właśnie. Kurwa. Kurwa jebana. Jaka... Dobra. Jak będzie 20 subskrypcji, to kupuję nową podkładkę pod mysz. To już mnie zaczyna wkurwiać. Jest popękana. Kiedyś w coś grałem, się mocno zdenerwowałem i... Boom. Dobra, remis! Gram do 30 kili, czyli już ponad połowa. Uff, dobra, idziemy, idziemy. Dobra, teraz ja wpadłem w furię, może mi to coś pomoże. Jak już mówiłem kiedyś o takiej furii. Że w nią wpadasz i wszystko ci nagle wychodzi. Ostatnio jak graliśmy z Kubą, to miałem takie coś, że wygrywał jakimiś 10, a ja to odrobiłem jeszcze z nawiązką, ale zginąłem, bo mi amunicji zabrakło. Czy potem już zbierałem jego broń, ale dosłownie zebrałem i... <sighs> Zebrałem, strzeliłem raz, nie trafiłem, nie zabił. Kurwa, to jest zero skilla. Będę cytował kiedyś... O. Będę cytował najsłynniejszego polskiego gracza, którego nie znam niku, ale jest bardzo popularny na YouTubie. Czyli zero skilla, tylko farci. Dobra, to też przycelowałem, ale... Zero skilla, tylko farci. Tak? No bo to jest biodro. Uff. Jeszcze 6 killi. Już myślałem w pewnym momencie, że tego nie odrobię, że przegram. Była zasada last nice, jak grałem z Kubą, ale on o tym nie wie, więc... Jeszcze może to odrobi. Dobra, bądźmy optymistyczni, wygramy to spokojnie.
On musi iść jeszcze 10 razy, ja 5. Jak on to Patrz na tego farta, patrz na tego farta. To było coś takiego. Kurde. Dobra, 4 kile. My damy radę. Wiem, że wy umiecie liczyć. Nie muszę wam powiedzieć, ile jeszcze kili, ale jakoś to mnie tak wewnętrznie w duchu raduje. Jeszcze tylko 4 kilo. Damy radę, damy radę. Hitler Junkien zwalony. Dobra, tam gdzieś jest, to my idziemy tak, tak. Tędy go obejdziemy. Hop. Jak? Dobra, dzisiaj mam jakąś furię. Znaczy furię nie taką, że mi wszystko wchodzi, tylko taką furię, że na wszystko się denerwuję. Oh dude. Dobra, ja... Nie no. Ta nice, jaki nice, kurwa, z biodra jebnął i się cieszy. Szmaciarz. Masz, masz, żryj glebę! Uff. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będę nagrywał let's play z innych gier. Bo to mogłoby się zakończyć cenzurą. Konkretną. Ja pierdykam. Nie, nie, nie robimy last night, to trzeba wygrać. Okej, last, last! Dobra, dawaj mi nóż. Nóż, nóż. I need knife. Or wife. Jest! Dobrze, wygraliśmy oto tym optymistycznym akcentem z cenzurą. Udało mi się wygrać. Z lagiem. Ale no nic. Wygrałem. Cieszę się. Mecz w miarę wyrównany. No i tyle. Co więcej. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.